Jak się mano, z tej strony Olek, dzisiaj powiem wam, jak wbiłem Berry na dwudziesty dziewiąty rang. To jest mój ogólnie drugi już dwudziesty dziewiąty rang. I ja mam też z nim bardzo długą. Walczyłem o ten rang i udało się. Walka zwyciężona. Meg próbowałem trzydziesty rang dwa razy, dwa razy przegrałem. A, a właśnie nie ten Berry. Próbowałem przez kilka, kilka godzin, bez przerwy byłoby kilka godzin i się udało. Miałem też kita drużynie, to bardzo ułatwiło. Ja uleczyłem swój team, żeby mieć cube, bo ult równa się cube. Ja tu trochę przyspieszyć ulta. I tutaj miałem już dziewięć cube'ów. Tutaj już miałem lekkie lagi, chociaż tu nie widać, bo wtedy nie było za duże lagi. No, w następnym były większe. dwudziesty dziewiąty rank to już dla mnie na bardzo wysoka i ryzykowna próba chyba trzydziestego ranku, bo albo mi się uda, albo przegram. Raczej jak spróbuję wbić Berry na trzydziesty rank, mi się nie uda, bo to jest naprawdę trudne. I, no i bardzo się zdziwiłem, że wystarczy jedynie niski rank, żeby mi się udało. Nie, dwudziesty dziewiąty rank właśnie bardzo mało osób w ogóle ma. Nim nawet tysiąc Polski nawet nie ma chyba go na dwudziestym dziewiątym ranku. Ja wam się trochę dziwię, bo on jest naprawdę fajny i łatwy. Dobra, może nie łatwy, ale bardzo fajny. Szczególnie teraz. No oczywiście warunek, żeby był fajny, to Help Soda trzy. Tutaj myślałem, że wygram. Chociaż tu było już blisko wygranej. No nie miałem amunicji, gdybym miał. Tutaj miało się lagi. No on go tutaj dobił. Dobra, ale idę do drugiego gameplaya. Dobra, mam drugi gameplay. Tutaj też próbowałem w taki sposób, który można nazwać pay to win. Oczywiście nie, nie trzeba wydać na nich pieniędzy, no wystarczy, że masz szczęście, bo darmowe boksy wystarczą, no i masz szczęście.
Szczęśliwe boksy równa się z Kelp Soda trzy, Kelp Soda trzy równa się dwudziesty dziewiąty ranku Berry, ale nie u wszystkim. Tutaj ciągle traciły się H P, ja leczyłem, za to miałem ulta, który dawał mi cuba. Bardzo polecam tą taktykę, chociaż nie zawsze się ona udaje. Muszą trzy osoby od razu pójść. Przeciwnym razem może się nie udać. I później ktoś dojdzie tym, że mniejsza szansa na wygraną. Tak to było bardzo dobrze. No wszyscy od razu poszli tą strefę się leczyć i zadawać sobie H P. Ja nie wierzyłem w dwudziesty dziewiąty ranku Berry wcześniej, dopiero odblokował Kelp Soda trzy, o tym myślałem. Miałem trzydzieści dwudziesty ósmy rank, osiemset pięćdziesiąt pucharów. Gdzieś tak czwartek, teraz jest sobota, a wo-, wojna o, albo walka o dwudziesty dziewiąty rank zaczął się wczoraj po południu. Bez przerwy to by byłoby takie pięć sześć godzin walki, tak bez przerwy. Z przerwami to trwa dwadzieścia sześć godzin. Przy okazji Polska zaczęła, filmy będą prawdopodobnie rzadziej, ale nadal występ-, będą występować. Tutaj jest taka Shelly, która zaraz dednie. No i dedła. Tutaj były jeszcze dwa inne osoby. Tutaj ja leczyłem ich. Tutaj niestety Kid dedł, ale ja leczyłem wszystkich, żeby mieć ulta. Potem tu Leon od razu dedł w trutce, a ja idę do trzeciego gameplaya. Dobra, mam trzeci gameplay. Tutaj był chyba najtrudniejszy gameplay. Tutaj dlaczego właśnie wbiłem dwudziesty dziewiąty rank? Gdyby się nie udało bez tego Kita Kyre. Można powiedzieć, że on mocno pomógł. Ale gdyby byłby też Poco, on też może zrobić cuby. Może nie aż tak jak Kit, ale też może zrobić. Oczywiście potrzebuję do tego Kelp Soda trzy. To wtedy będzie miał. Przy okazji dodam, że im więcej masz pucharów, tym prędzej zrozumiem cię, co chcesz zrobić tym Berrym. Ale też jak będziesz miał tak bardzo wysoko, oni będą kolty i będą chciały walczyć zamiast pay to win taktyką robić. Ja ich takich osób nie rozumiem. Nie wiem, po co brać Colta na to, skoro jest pay to win taktyka. Można po prostu wziąć Berry, Kita i Poco, stać przy trutce, leczyć się i zadawać sobie H P w trutce.
No i to ma. No i masz już trzydziesty rang. Ja oczywiście próbowałem Meg waleczną wa- taktyką i udało się wbić też dwudziesty dziewiąty rang. Prawie się udało trzydziesty. Nawet. Miałem dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery puchary, ale straciłem do dziewięciuset i nadrobiłem do dziewięćset dwadzieścia pięć. Tutaj ja próbowałem się leczyć, Kit zaraz dednie. Tutaj też wcześniej było widać, że ja dedłem wkrótce, ma jest bardzo, bardzo silny. Ale dedłem, co mi się nie dało nic zrobić. No i tak się udało wbić Berry na dziewięćset pięćdziesiąt sześć pucharów. I naprawdę, dziw, dziwię się wami, dlaczego, tro-, trochę się dziwię, dla-, dlaczego wy na Berry nie wbijacie. No patrzcie, siedemset dwudziesty piąty w Polsce. Hmm, w sumie myślałem, że będzie gorzej. No widać, dużo osób wbija. Ale ja b-, byłem właśnie już dziewięć, siedemset dwudziesty piąty, który wbił dziewięćset pięćdziesiąt sześć pucharów na Berrym, a przynajmniej tyle pokazuje. Pole-, wbijajcie Berrym, jeśli macie Kelp Sodę trzy, bo inaczej to fajnie nie będzie. Ja mam jeszcze pachułkę, ale ona jest useless. Nie przydaje się tak często. Dobre jest dla tych leonów kruków. Ale myślę, że i tak lepiej mieć Kelp Soda trzy, bo wtedy można zrobić fajną taktykę. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.